To ty robiłeś te zdjęcia, czemu o to?
To szalałeś, kurwa?
No, bo to dlatego, dlaczego nie, dlatego pytam.
Ty jakiś niepoważny? Co ty, kurwa?
Pytam, normalnie, jako ziomek.
No to kurwa.
Waleczka, waleczka jakaś w ogóle.
No ale to nie pytaj takich rzeczy się mnie, no ty oszalałeś?
No ale to masz okazję to skomentować.
No nie, nie robiłem, ale to
Dziękuję, tyle.
Robił.
kurwa, słuchaj, normalni ludzie nie muszą się pytać, bo wiedzą o tym.
Wstydzi się przyznać, wstydzi się.
Zamknij ryj, kurwa.
Siemanko wszystkim, powracam. <laughs> Na początku chciałbym podziękować wszystkim moim przyjaciołom, moim dobrym kolegom, znajomym.
Jak się z tym, czy ty będziesz czuł ty teraz? Bo powiedział, że ty robiłeś kiedyś loda Denisowi.
Co tak powiedział?
Ja. To ja powiedziałem.
Czemu tak powiedziałeś? Czemu tak powiedziałeś?
No słyszałem takie plotki, że mu ciągniesz laskę.
Ty, zamknij mordę, kurwa.
No, słyszałem, zaraz się obciągacie.
Zamknij mordę, uspokój się, kurwa.
No. <laughs>
Wiecie, co tam się dzieje? Tam się dzieje teraz coś takiego, że Magda, bo ona opowiadała o tym, ona została opluta przez Denisa, jak była w restauracji, tam się coś wydarzyło w ogóle jeszcze więcej, w sensie jakby, słuchajcie, taki jego widz, w sensie fan, Marek, on tam wrzucił, że niby zlecał jakieś, nie wiem, wbijanie jakichś noży w opony, żeby Madzia miała dziurę w oponie. Nie wiem, na ile to jest prawdziwe, nie mam pojęcia, ale Madzia chce coś z tym zrobić, ona chyba chce iść w ogóle, no pozwać go za to. To są sprawy chyba też, nie wiem, karne, naruszenie mienia. Więc z racji tego, że Denis ma zawiasy, to może się to dla niego nieprzyjemnie skończyć. Nie wiem, na ile Madzia jest zdeterminowana w tym. Ona powiedziała, że ona chce się domagać swoich spraw, nie?
No, przebito mi nawet oponę w samochodzie przed Prime'em na ważeniu.
Tobie przebito...
Przebito mi nożem oponę. To było po gali następnego dnia, w niedziela, gdzieś tam, nie wiem, godzina chyba około 12, stwierdziliśmy, że dobra, nie zdążyłyśmy na śniadanie w tym Hiltonie i jedziemy sobie gdzieś tam do kawiarni. No i byliśmy w kawiarni w Kaliszu, jakieś tam z wysoką oceną. Schodzimy sobie na dół, bo to było na takim parter i -1. Schodzimy na dół i tak patrzymy, w rogu siedzi jakiś mężczyzna z kobietą. No i gościu mówi, że to jest chyba DenisZałęcki. I tak patrzę na niego, mówię, nie widzę tatuażu, widzę tyłem. Mówię, no nawet jeżeli to byłby Denis, no to mówię, no to niech sobie siedzi, no mi on nie przeszkadza i tak dalej. Ja tu przyszłam zjeść, ja tu jem i wychodzę tak naprawdę. Więc sobie usiadłam do roga, no i gdzieś tak, nie wiem, po jakieś, nie wiem, minęło 10-15 minut i tak wychodzi, tylko ja nie patrzyłam nawet w górę, bo miałam na sobie kaptur i tylko tak słyszę, jak ktoś tak zbiera ślinę i nagle spluwa w moim kierunku i zaczyna mnie wyzywać i krzyczeć do mnie i mi grozić. Ja patrzę, no i to był Denis Załęcki.
Czekaj, bo muszę to przetrawić. Przy
Grubo. Miał zlecić przebijanie opon. No tutaj ten artykuł, który został zasugerowany mi na czacie, To jest z Telegrama generalnie, od tego Marka, tego widza, od Denisa, że Denis mu niby napisał: Arena Ostrów, ważenie. Tam może być auto, które podeślę. Jeśli tam nie będzie, to musicie jechać pod hotel BY Hilton Kalisz i tam na 100% wtedy będzie to auto. Ważenie z tym wszystkim trwa długo, więc zobacz sobie, o której godzinie zaczyna się ważenie i wtedy obczajcie, czy jest auto. Jak nie będzie dookoła nigdzie, to wtedy taksa i w okolicy hotelu jechać. Całe auto porysować nożem, by było w chuj widoczne i opony poprzebijać wszystkie. W tej całej sprawie jest wiele znaków zapytania, ale o ile wiadomości te zostaną potwierdzone, to wygląda to tak, jakby jeden zawodnik zlecał wręcz przebijanie opon Magdzie. Widziałeś, co na Prime o tobie mówili na koniec? Nie, a co to? Była Boxdela mówi, że klepiesz Boxdela po plecach, a do niej pisałeś podobno. Ale będę miał lipę, napisał Denis. To też jest dziwne, bo jak dzisiaj gdzieś tam jeszcze kontrowałem, bo Denis mi wysłał te głosówki, to Załęcki powiedział mi, że to jest prawda, że ona tam jest tą prostytutką. Ja mu powiedziałem, jakbyś był ziomal, to byś mi powiedział, że takie coś jest. A on mi powiedział, że nie chciał mnie dobijać i tak dalej, nie? A tutaj pisze, że będzie miał lipę, jakby w ogóle widział, że się mleko wylało. Nie wiem sam już, kurwa. W to, czy Madzia jest prostytutką, to nie wierzę.
Trenerze, wczoraj był taki pokój na Twitterze i tam Denis Labryga wypowiadał się na temat trenera i ja tutaj cytuję, nazwał trenera zjebem.
Nie, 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 poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie, byłem tam, słuchałem tego.
Dobrze, ale zanim dlaczego? Zanim dlaczego?
Ale nazwałeś trenera...
Hubert, ja wiem, że ty jesteś, ja wiem, że ty jesteś,
Nie jest obiektywny. Nie jest obiektywny.
Nie, ale...
ja wiem, <laughs> no bez kitu.
Że co? Że tak nie nazwałeś trenera?
Ja wiem, że ty jesteś w kolaboracji tutaj z Wilanowem, to jest po pierwsze primo,
Ale z czym? <laughs>
O, mocno!
tak, to macie kolab, to ja wiem o tym.
A po drugie, ultimo?
A po drugie ultimo, zacznij genezę, dlaczego w końcu miarka się przebrała.
No. Nazwałeś wczoraj trenera zjebem, czy nie?
Ale dlaczego? Jak jesteś taki przygotowany, to powiedz dlaczego, bo ty widzę, że jesteś bardzo ofensywnie przygotowany w moją stronę.
No to teraz dlatego powiedz dlaczego. Dlatego...
No tak,
Nie, ale dlaczego?
Nie, no co ty, Denis, no
Dlaczego?
tak.
przecież on ci pierwsze
No to
Posłuchaj,
pytanie zadał, no.
potłumacz, dlaczego tak trenera nazywasz.
dlaczego miarka się przebrała?
Powiedz wszystkim widzom.
Dlatego, że w ostatnim czasie trener po prostu poprzez moje nazwisko raz, że je z braku szacunku przeinacza, a dwa, ciąga mi jakieś, nie wiem, śmieci, żeby mi tylko i to jest po prostu z mojego punktu widzenia jest to przesadne i odbieram to jako negatyw. Dlatego Nie wiem, no nie toleruję tego i po prostu jak do tej pory wierzyłem, znaczy widziałem, że to jest taki performance trenera i w ogóle tego klubu, no to po prostu teraz miarka się przebrała, cisnę z tym, no.
Labryga! Labryga!
O teraz jak pan, ale żeś pan ładnie teraz przemawiasz, no.
No, widzisz?
Teraz to jest normalnie.
Labiega!
Dlaczego teraz może być normalnie, a może być, a zawsze jest nienormalnie?
Labiega! Labiega! Labiega, słuchaj!
Zamknij mordę, jak tak mówisz ty.
Jeżeli...
Stary dziadu, będziesz zakładał swoją czapkę z moim nazwiskiem.
Słuchaj!
Z dodatkiem wygrał.
Słuchaj! Gdyby... Labryga! Mów pan do mnie, panie Mirosławie, a słuchaj!
Ale ja tak przemawiam, ja tak przemawiam.
Słuchaj, ja ci powiem tyle. Będziesz leżał, będziesz bity, będziesz płakał. Jutro, nie jutro, w sobotę za tydzień. Po prostu będziesz płakał.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Przychodzimy po ciebie!
Dobrze, dobrze, dobrze.
Przychodzimy po ciebie!
Tak, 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 tak jak przychodziliście po mnie już z Kamilem Mindą.
Ale człowieku, w MMA ty się bijesz, szukasz, uciekłeś do K1, a teraz mówisz, że przychodzimy po ciebie. Że przychodzimy po ciebie.
To tak jak, nie wiem, jakbym grocho ścianę rzucał, nie? Gościu nie kuma.
Ale jaki groch? Człowieku, przejeżdżasz babę po pijaku. Umawiasz się z transwestytą i mówisz, że ktoś jest zjebem, jak ty robisz źle. Zamiast powiedzieć, dobra, zrobiłem źle, poprawię się.
Posłuchaj, posłuchaj,
Nie widać poprawy.
posłuchaj, panie.
Nie widać poprawy. Słuchaj, jeżeli Labryga, słuchaj uważnie. Jesteś młodym człowiekiem. Będziesz miał sprawę. Tak się głupio zachowujesz w programach. Chcesz bić policjanta w trzech.
Ale ty patrz na siebie, bo w bliźniego swego widzisz źdźbło, a u siebie, kurwa, belki nie widzisz.
Ty, mamy religię, mamy religię.
Ale Labryga, my nie o budowie.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
My teraz nie o budowie, nie o belkach. Nie o budowie. Srałeś w pieluchę, to ja tworzyłem MMA.
Ja pierdolę, to jest gruba rozmowa.
Labryga, gdyby nie ja, to teraz byś był biedakiem. Byś musiał odkręcać felgi w niemieckich autach.
Ale ty
Słuchajcie, Labryga jest młody, jeszcze jest młody, jeszcze się uczy i ja mu tłumaczę, żeby po prostu nie miał kłopotów w przyszłości, żeby się trochę ukorzył, a on tego nie rozumie. Myśli, że bicie w trzech policjanta na wizji to jest dobry pomysł na to, żeby dostać niższy wyrok. Pamiętaj, że masz sprawę i pani sędzina albo pan sędzia ogląda twoje wybryki i twoje chamstwo. Pamiętaj.